Budowanie kapitału to temat, który może wydawać się przytłaczający. Wiele osób myśli, że inwestowanie to domena ekspertów finansowych, milionerów. Nic bardziej mylnego. W dzisiejszych czasach inwestowanie może stać się zdrowym nawykiem dostępnym dla każdego. A przede wszystkim takim nawykiem, który pomoże zabezpieczyć przyszłość i osiągnąć finansowe cele. Dlaczego warto zainwestować swoje oszczędności? Jak to robić regularnie i minimalizować ryzyko? Pierwszym krokiem, by uczynić z inwestowania nawyk, jest zmiana sposobu myślenia o pieniądzach. Większość z nas traktuje oszczędności jako coś do wydania na wakacje, nowy sprzęt czy drobne przyjemności. Tymczasem inwestowanie to sposób na pomnażanie pieniędzy, budowanie majątku w długiej perspektywie, nie na ich wydawanie. Każda złotówka, którą odkładamy, ma potencjał wzrostu, jeżeli zostanie dobrze wykorzystana. Nawet jeśli zaczynasz od małych kwot, pomyśl o nich jako o nasionach, które mogą wyrosnąć w solidny kapitał, tylko gdy będziesz systematyczny. Dlaczego systematyczność w inwestowaniu jest tak ważna? Inwestując regularnie, możesz z czasem zgromadzić pokaźny kapitał dzięki zjawisku, które nazywa się efektem procentu składanego. Procent składany to magia finansów. Działa jak kula śnieżna, która toczy się i rośnie, przynosząc coraz większe zyski. Każdy zysk z inwestycji jest reinwestowany, dzięki czemu kapitał zwiększa się z każdym rokiem. Nawet jeśli co miesiąc inwestujesz niezauważalne dla Ciebie kwoty. Dzięki takiej strategii, choć zaczynasz od małych sum, z czasem możesz zgromadzić znaczący kapitał. To właśnie siła systematyczności. Małe kwoty mają wielki wpływ, gdy poświęcisz czas, wiedzę i regularność. Jeśli chodzi o wybór instrumentów finansowych, jedną z prostszych opcji dla początkujących inwestorów są fundusze indeksowe bądź E T F-y. E T F-y, czyli fundusze notowane na giełdzie, również pozwalają inwestowanie w cały koszyk akcji, co zmniejsza ryzyko. To doskonała opcja dla osób, które nie chcą poświęcać dużo czasu na analizę poszczególnych spółek, ale chciałyby korzystać z ogólnych trendów rynkowych. Dzięki temu możesz zacząć inwestować bez specjalistycznej wiedzy i z ograniczonym ryzykiem, które zawsze wiąże się z wybieraniem pojedynczych akcji. Ważnym krokiem jest automatyzowanie inwestycji. Ustal stały przelew, który co miesiąc zasili Twój rachunek inwestycyjny. W ten sposób staje się to naturalną częścią Twojego budżetu, a nie decyzją, którą musisz podejmować osobno za każdym razem. Możesz zacząć od małych kwot, a w miarę wzrostu dochodów je zwiększać. Automatyzacja sprawia, że inwestowanie staje się takim samym nawykiem jak płacenie rachunków. Z czasem nie zauważysz nawet, że te kwoty znikają z konta, a Twój portfel inwestycyjny będzie się stale powiększał.
Niezmiernie ważnym aspektem jest dywersyfikacja, czyli inwestowanie w różne aktywa. Inwestując w różne sektory, fundusze lub rodzaje aktywów, zmniejszasz ryzyko, a zwiększasz szanse na stabilny wzrost. Niektóre inwestycje mogą przynieść wysokie zyski, inne mniejsze bądź nawet straty, ale dywersyfikacja pozwala zniwelować skutki niepowodzeń. To podstawowa zas- zasada w inwestowaniu, która pozwala zabezpieczyć się przed dużymi stratami. Dzięki dywersyfikacji możesz zainwestować zarówno w akcje, jak obligacje czy fundusze nieruchomości. Wszystko zależy od Twojej strategii. Niemniej zawsze najważniejsze jest inwestowanie w wiedzę. To najważniejszy z nawyków, które powinieneś wprowadzić na swojej drodze do budowania kapitału. Świat inwestycji zmienia się bardzo dynamicznie. Znajomość podstawowych zasad i narzędzi pomaga podejmować po prostu lepsze decyzje. Warto zdecydowanie poświęcić na to czas i energię. To inwestycja, która przynosi największy zwrot przez całe życie. Na rynku zawsze pojawiają się nowe produkty, trendy, strategie, ale edukacja finansowa pozwala być na bieżąco i świadomie wybierać najlepsze dla siebie opcje. Zawsze warto pamiętać, że inwestowanie to nie wyścig, to maraton, w którym wygrywają ci, którzy są konsekwentni i cierpliwi. Nie nastawiaj się na duże zyski. Wahania na rynkach są naturalne, a Twój cel to regularne zwiększanie kapitału w długim okresie. Nawyk systematycznego inwestowania daje Ci możliwość spokojnego patrzenia w przyszłość, bez potrzeby podejmowania gwałtownych, ryzykownych decyzji w chwilach kryzysów. Im dłużej inwestujesz, tym więcej możesz zyskać. Dlatego ważne jest, by zacząć już teraz, bez czekania na lepszy moment. Pamiętaj, inwestowanie to zdrowy nawyk finansowy, który z czasem przyniesie Ci spokój i stabilność, regularność, automatyzacja i edukacja finansowa to właśnie klucze do sukcesu. Każdą złotówkę traktuj jako krok w stronę finansowej niezależności.